Witam Państwa w kolejnym odcinku zagrajmy w Władca Pierścieni Powrót Króla. Ostatnio ja musiałem teraz całą grę od nowa.
I can't cut through all of them.
No, cały ten etap od nowa zagrać.
Maybe I can distract them with this.
Tu trzeba być właśnie... On mnie tłucze. No, super. A on jeszcze żył. Szybko, szybko, szybko. Jep, i zdążyliśmy. Jeśli się nie mylę, teraz będzie walka.
Hey, you scumbag! Hands off my shiny shirt! That's mine!
To bolało.
Let him go, or I'll have you orc scum!
A, teraz mogę go walić. Ej! Plugawy orku! No nie!
No, to jest łatwy pojedynek tym razem. Nie! Może się szybko coś zmieni. Tu były jeszcze włócznie. No nie, daj mi święty spokój, plugawy. No i niech to będzie... No nie! No! Było zbytnio blisko. Gdy jeszcze trzy ataki byłoby po mnie.
Come on, Mr. Frodo. I know the way out of here.
Thank you, Sam.
We're close to Mount Doom now. Just a short way more and you'll be free of that ring.
A ten ucieka z koszulką z Mithrilu. No i dobrze. No, siódmy poziom, więc kontynuuj. I co tu mamy? Niszczyciel tarcz. Płaszcz Celeborna. Chmura cienia. Dobrze, to kupimy. Coś jeszcze to jest? Sztylet Morgulu. Jep. Płaszcz Celeborna, tak. Niszczyciel tarcz też. No i mielibyśmy wszystko zakupione. Jeszcze tutaj siła Bagginsów byłoby, ale nie możemy, mamy siódmy poziom dopiero. Chcę zapisać grę, chcę zapisać, tak. Nadpisać. No dobrze. Cirith Ungol zakończone, więc teraz Czarna Brama, ale robię mały cut, więc na razie.